Więc wycinam mój szablon z papieru, później odrysowuję na materiale. Niestety nie nagrałam, jak robię sam szablon, ponieważ pomysł na filmik narodził się dopiero później. No ale myślę, że tak będzie też w porządku. Mam cały proces praktycznie. Wycinamy wszystko, później odrysowuję kolejne na niebieskim materiale, zostawiam sobie trochę miejsca na szwy i wycinam i wycinam. Później zaczynam od zszywania kapelusza. No, zszycie takich malutkich elementów nie należy do najprostszych, tym bardziej jeśli ma się taką średnią maszynę jak ja, która lubi czasem porobić psikusy. Także część z tych elementów zszywam ręcznie, część na maszynie. Gotowy kapelusik na tym etapie mogę już wypchać, ponieważ później będę go przyszywać ręcznie do gotowej już postaci. Łapki Smerfokota są białe, na maszynie jest dalej biała nitka i dlatego jest to kolejna rzecz, którą właśnie teraz zszywam i którą widzicie. Smerfokotek jest na sprzedaż, licytować możecie w komentarzu. Aukcja zaczyna się od sześćdziesięciu dolarów. Chętnych zapraszam. Maszyna właśnie wyleciała z kadru, ponieważ resztę łapek kończę ręcznie. Tak jak wspominałam wcześniej, zbyt małe elementy nie są wygodne do szycia na maszynie. Połączone elementy obracam na drugą stronę, wypycham dla podglądu, sprawdzam, czy kształt układa się po mojej myśli, tak jak zaprojektowałam ten szablon. Stwierdzam, że wszystko jest w porządku.
A tutaj zobaczcie, coś takiego stworzyłam. Czapka połączona z nogami. Hmm. Myślę, że powinnam to tak zostawić. Czy jest ktoś, kto chciałby sam kapelusz z nogami?
No dobra, ale wracam do dalszego szycia, tak jak było to w planach. Robimy w końcu smerfokota, a nie kapelusz z nogami. Tutaj przeszłam już do niebieskich elementów, a mianowicie główka. Sprawdzam tutaj na moim szablonie, czy wszystko się zgadza, którą stroną powinnam przyszyć pyszczek. Szyju, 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 coraz bliżej końca. Teraz będę łączyć elementy ciałka. Informuję, że wykonuję także pluszaki na zamówienie, więc jeśli chcesz coś customowego, coś czego jeszcze nigdzie indziej nie widziałeś, zapraszam do mnie. Po wyceny odsyłam do specjalnego formularza, który znajdziesz w moim bio lub ewentualnie do wiadomości prywatnej. Tutaj jeszcze łączę łapki z całą resztą i przechodzimy na ziemię.
Uwaga, uwaga, pora na gościa specjalnego. Sprawdził, czy moja kamera jest dobrze ustawiona. Przeprowadził kontrolę jakości. Powiedział, że wszystko jest dobrze. Powąchał i poszedł dalej obserwować z daleka.
Tutaj finalnie wypycham pluszaka kulką silikonową. Stwierdziłam, że zrobię mu wąsiki, no bo cóż to za kot bez wąsów. No i wykonuję je z takiej grubszej nitki. Robię supełek, który ląduje w środku, a później zabezpieczam dodatkowo klejem, by mieć pewność, że wąsiki na pewno będą na miejscu. Przyszywam kapelusik do główki, dodaję jeszcze odrobinę wypełnienia, zaszywam. Tutaj widzicie formę z taśmy klejącej, którą przerysowywuję na papier, aby była sztywniejsza.
I później przekładam wszystko na materiał. Tutaj wraca znowu na ekran maszyna do szycia. Szyjemy, szyjemy, dwie łapki i ogonek. Przekładam na drugą stronę, wypycham, pomagam sobie czymś cienkim i długim, żeby do każdego dalszego zakamarka dotarło wypełnienie. Znowu zmiana scenerii, teraz ręcznie przyszywam elementy, które zostały, czyli taka wykończeniówka, łapki, jedna druga, nosek i ogonek. Doszywam wszystko solidnie, mocną nitką, aby na pewno nic nie odpadło. No i po kilku godzinach nasz smerfokot jest gotowy. Jeśli się podoba, zalajkuj i napisz, co o tym myślisz.